Comunicullum dzieciom. Szeptana opowieść o iskierkach słońca. Kiedy słońce już wstaje, wysyła do nas na ziemię promyczki. Na promyczkach mieszkają iskierki. Iskierki maleńkie, okrągłe, z czubkami na włoskami włosków, takimi stożkami ślicznymi. Mają cieniutkie rączki, mięciutkie bardzo i nuzie, tuptusie. Biegną po tych promyczkach wprost na nas, do nas, przywitać się, powiedzieć cześć, cześć dzieciaczki, cześć mamusie, tatusie i wy wszyscy tu na ziemi. Ja biegnę, iskierka z góry po promyczku słońca. Pytacie mnie, po co biegnę? Dlaczego zjeżdżam po promyczku słońca wprost na was, tu na ziemię? Niosę wam witaminę D, witaminkę, dzięki którym będziecie zdrowsi, dzięki którym będziecie szczęśliwsi. Mamusie i tatusie i wszyscy dorośli już wiedzą, że dzięki słońcu są radośniejsi. To słońce daje im życie. To słońce daje im zdrowie. Uwielbiają wychodzić na dwór i wystawiać buzię do słońca, więc i wy, dzieciaczki, jak tylko świeci słońce, wyjdźcie, wystawcie buzię, zamknijcie oczki i wtedy ja zjeżdżam po promyczku wprost do was. Ja, iskierka, jadę, żeby poprawić wam humor, pogłaskać po buzi i powiedzieć: pięknie jest, jest pięknie, bo świeci słońce, jest pięknie, bo mamy to ciepło. Jest pięknie, bo jest kolejny dzień. Można się bawić, można marzyć, można sobie wyobrażać. Każda iskierka ma piękne oczka promieniste, uśmiech cudowny i przekazuje najpiękniejszą energię, jaką tylko ma słońce.
I przypomina nam, że słońce jest bardzo dla nas ważne. Zobaczcie, wszystkie zwierzątka lubią być na słońcu, ogrzewać się, patrzeć w niebo. Widzieliście kiedyś krówki, które leżą i się opalają? Widzieliście ptaszki, które fruwają jak wysoko się da? Albo nad polami zbóż, takimi letnimi, żółtymi, i śpiewają, i śpiewają. A jak rano, zanim jeszcze wstanie słońce, są takie cudowne ptaszki, świergotki poranne, które śpiewają, śpiewają, jakby chciały zawołać właśnie te wszystkie iskierki słońca. Jakby chciały prosić, żeby jak najszybciej słońce wstało i wysłało wszystko to, co dobre dla nas tutaj na ziemię. Lubicie słoneczko? Lubicie słońce, jak świeci w buzie? Lubicie być na dworze, kiedy jest jaśniutko? A lubicie wschody i zachody słońca? Patrzyliście kiedyś, jak niebo robi się różowe, pomarańczowe, czerwone? I słońce znika i zabiera iskierki i promyczki? A gdzie znika? Zapytacie, gdzie znika słoneczko i gdzie są iskierki, jakich nie ma? One wszystkie są z drugiej strony ziemi. Jak u nas jest noc, to u nich jest dzień. I pomagają innym energią, dobrocią i radością, rozdając wszystko to, co mają najpotężniejsze i najlepsze, dzieląc się tym, co umieją najlepiej. Dają energię, radość, witaminy i miłość zgromadzoną Na najsilniejszej z gwiazd, na słońcu. Każdy z nas potrzebuje słońca, żeby żyć. Wiem, że i wy lubicie słoneczko. Jak będziecie mieli chwilkę, weźcie najbardziej żółtą z waszych kredek, taką żółtą, najżółciejszą. Namalujcie słoneczko i namalujcie z boku małą iskierkę na promyczku. Iskierkę słońca, która ma czubek z włosów i uśmiecha się do was pięknie. Pomyślcie o niej za każdym razem, kiedy wystawicie buzię wprost do słońca. Wychodźcie na dwór, czerpcie energię z tego, co mamy. Zamykajcie oczka, cieszcie się każdą chwilą spędzoną na dworze, każdą chwilą ze słońcem. Wszystkie te chwile są piękne. I te słoneczne, i te deszczowe, i te wietrzne. Cieszmy się każdym magicznym momentem, każdą chwilą, żeby później móc opowiadać i opowiadać. Dobranoc, maleństwa. Niech wam się przyśnią cudowne, słoneczne iskierki. I niech wam będzie zawsze cieplutko. Dobranoc.